Dam 1000 zł na dobry początek i jedziemy.
1100.
To podkręcę 1500.
Artur nie rozmienia się na drobne.
Kurde, nowy gracz. Chce się wykazać ewidentnie.
Artur podbijał grubo. Dla mnie to też jest jakiś plus, bo nie bawimy się po 50.
No i co, już Jacek kasy nie masz? Już się zastanawiasz, czy sobie dorzucić, czy nie?
Oszczędzam dzisiaj.
No wiesz, Jacek cały czas dużo gada, mało robi, nie? To jest wiadome, nie?
Nie, Jacek to jak zawsze stoi, pierdoli głupoty.
Zrobimy to szybko, 2500.
O, Jacuś, zaskoczyłeś mnie.
Trójka. Kręciłem Artura, żeby on wyściął jakieś ceny z kosmosu po prostu.
Dam 3200.
No i on to zrobił, nie?
Top Gun, robicie coś czy nie?
Mi się wydaje, że cwaniactwo jest taką bardzo integralną częścią tego biznesu. Nie da się handlować, nie będąc jednocześnie cwaniakiem, więc to cwaniactwo jest potrzebne.
3300.
3400.
400, 900 wywoławcza, bez sensu, stary. No, więc też trzeba wiedzieć, kiedy nie zarobimy na tym.
W tej dwójce widać, kto rządzi.
Na razie czekamy. My wolimy zarabiać niż wygrywać. Po to przyjechaliśmy, żeby zarobić pieniądze, a nie wygrać 3 palety i wrócić do domu z minusowym stanem konta.
To dam 3,5.
No to dalej, 3600.
Poczekamy, niech się pomęczą, nie?
To dam 4.
O.
Lepiej?
Pasuje.
Mam żyłkę hazardzisty. Mam lepsze i gorsze wspomnienia. Jestem pokerzystą, więc będę grał ostro.
Ja myślę, co Artur jest w tym interesie zielony, tak?
I przyjechał jeszcze w babskich tych spodniach ze skóry.
Ja lubię kowbojów.
Przedyskutujemy, nie?
Mam iść z wami?
Nie, nie potrzebujemy czwartego.
Słuchaj, my tu przyszliśmy zarabiać pieniądze, nie? A nie tracić pieniądze. Słuchaj, niech on to wyciągnie za 4000, wystrzelił się.
No i tak, odpowiedzialna decyzja. Musieliśmy zrobić hajs, My wiemy, co robimy, jesteśmy rekinami biznesu.
No to powiedz go.
My tu przyjść na licytację, zrobić fajne pieniążki i wydać jakieś rozsądne pieniądze, tak? A nie wydać 6000 i zarobić 1000.
To ja odpuszczam, pasuje.
No my też pasujemy.
My też, my pasujemy.
Dobrze, to gratuluję. Jestem ciekawy, co jest w środku.
Pierwsza licytacja, pierwsze plecy.
Albo pierwsza wiktoria.
Jestem ciekaw, czy wóz, czy przewóz.
Myślę, że będzie do przodu. Wydaje mi się, że chłopaki nie docenili towaru, który tam może być. I szybko odpuścili.
Czy chciałem Artura przelicytować? Chcieć to ja mogę, ale zdrowy rozsądek mówi nie.
Czarna folia, AB. To może być wszystko i nic.